Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Znajdujemy się teraz w okolicy Baker Street. E, akurat wyszliśmy e, z metra. Jesteśmy dzisiaj na rowerkach. Także dzisiaj spędzamy dzień w centrum Londynu. I od razu tutaj rzucił nam się w oczy Madame Tussauds. E, tutaj, jak widzicie, zawsze mnóstwo ludzi jest, kolejka po prostu taka, że szok. A dzisiaj e, zobaczcie, nie ma nikogo, totalne pustki. Także no niestety tak to wygląda. E, można powiedzieć, e, pusty, pusty Londyn. Porównując to do tego, co było wcześniej, to naprawdę jest to przykry widok. No ale co zrobić? My udajemy się teraz w kierunku e, Oxford Circus, później do na Piccadilly Circus, Leicester Square i tak po kolei będziemy się kierować w stronę Most Bridge. Także tyle na e, teraz, później znowu się odezwę, także do zobaczenia. E, witam ponownie na moim kanale. Teraz właśnie się udajemy w stronę Oxford Circus. Później pojedziemy w prawo na Marble Arch. Tam poszukamy e, ciekawego miejsca. Także tyle. Na razie. Pozdrawiam. Właśnie ruszamy. Jesteśmy na rowerach, także ciekawy dzień się zapowiada. Trzymajcie się. Elo. Witam ponownie na moim kanale. Przed nami e, Oxford Circus, Selfridges. Tu mamy po, po lewej stronie Selfridges, pierwszy sklep. Jak widać, e, w niedzielne popołudnie e, no nie ma za dużo ludzi, wiadomo, jest lockdown, ale mm, coś się dzieje. Wiadomo, e, o tej porze normalny dzień to jest tyle ludzi, że po prostu przejść się nie da. A z tego, co widać, to parę osób oczywiście chodzi. Mm, dużo osób na rowerze. I witam serdecznie jeszcze raz ponownie na moim kanale. Słuchajcie, teraz jesteśmy w miejscu, gdzie odbywały się masowe egzekucje. Dokładnie w tym miejscu.
E, bardzo dużo ludzi tutaj zginęło kiedyś. Tutaj wieszano ludzi. E, dokładnie jest to tutaj na tym skrzyżowaniu, dokładnie na środku. Tutaj jest taka mała, e, nie wiem jak to nazwać, czy jakaś tablica, czy o, dokładnie. Także w tym miejscu dokładnie odbywały się właśnie te e, masowe egzekucje. Możecie sobie poczytać o tym miejscu. Także dzień lockdownu w niedzielę. E, pokażę wam tutaj, jak to wygląda. Nie ma za dużo ludzi, ale coś się dzieje, także nie jest źle. Tu jeszcze raz wam pokażę miejsce, gdzie odbywały się masowe egzekucje i bardzo dużo ludzi tutaj zginęło. Witam wszystkich na moim kanale. Znajdujemy się teraz w Hyde Park Corner. Znany park tutaj w Londynie. Jak widzicie, dużo ludzi korzysta z rowerów. Mm. Witam serdecznie. Jesteśmy teraz w Hyde Park Corner. E, I przed nami tutaj widzicie lwa mm, oraz napis Queen Elizabeth Gate e, one nine nine three. Także w niedzielny dzień wybraliśmy się tutaj do parku, do Hyde Parku. Udajemy się teraz w stronę Buckingham Palace i później w stronę Piccadilly Circus, Leicester Square, Westminster, Moss Bridge. Witam ponownie. Znajdujemy się teraz przed Buckingham Palace. Przed nami w całej okazałości Buckingham Palace Królowej Elżbiety.
Tam widzę piękne, piękne liony, lwy. Jak widzicie, ludzi dosyć dużo. Każdy korzysta a, z pięknej pogody. Dzisiaj ciepło, jak na ten styczniowy e, dzień. Także tyle z Buckingham Palace. No, jesteśmy teraz na moście. Przed nami widok, piękny widok. Będziemy się teraz kierować w stronę Moss Bridge. Wyjechaliśmy właśnie z Buckingham Palace i kierujemy się w stronę. Chcieliśmy zobaczyć e, kościół Templariuszy, ale zamknięty, więc będziemy się teraz kierować na Moss Bridge. Pozdrawiam. No, jesteśmy przed e, znaną knajpą w Londynie, e, The Sherlock Holmes. Tu zawsze było pełno ludzi, pełno stało ich na zewnątrz. Popijali se piwko i tak dalej, i tak dalej. Teraz widać, jak widać na filmiku, pustki, zamknięte, nie ma nic. Ale tak szczerze powiedziawszy, to nad Tamizą pełno ludzi. Trafalgar Square. Wracamy się już do domu. Idziemy na Baker Street, kierujemy się teraz w stronę Buckingham Palace. A przed nami widzicie Trafalgar Square. Jak widzicie, ruch dosyć duży. Także dzieje się. Tu w tym miejscu zginęło bardzo dużo ludzi. sześćset lat trwała masowa egzekucja. Tu w tym miejscu wieszali ludzi, także pozdrawiam Was.